Witam wszystkich serdecznie, a przede wszystkim serdecznie witam na moim kanale wszystkie panie, które planują zajść w ciążę albo w ciąży są, ponieważ dzisiaj chciałabym podzielić się z Wami krótką historią i też podać parę argumentów albo jeden szczególnie istotny, który będzie wpływał na to, że ciąża przebiega lepiej, że organizm kobiety funkcjonuje bardziej prawidłowo. I tutaj, jak dobrze wiecie, co ja mogę polecać. Mówiłam już o tym rok temu i nagrałam o tym odcinek, jaki trening powinna robić kobieta w ciąży, ponieważ prowadziłam kobietę w ciąży przez całą jej ciążę, również treningowo, ponieważ trenowała ze mną co tydzień. Oprócz tego do pewnego miesiąca w swojej ciąży trenowała jeszcze 2 razy w tygodniu dodatkowo, więc poziom hormonalny był oczywiście prawidłowy. Na początku jeszcze uprzedzam, że tutaj przed zajściem w ciążę należy przygotować swój organizm hormonalnie w odpowiedni sposób, ponieważ trzeba zapanować nad poziomem estrogenów i poziomem progesteronu. Co się dzieje w ciąży, że kobieta promienieje? Co się dzieje w ciąży, że kobieta pozbywa się reakcji zapalnych albo pozbywa się autoimmunologii? No cóż, dzieją się tak naprawdę, nic innego się nie dzieje jak sprawy hormonalne. Jak dobrze wiecie, podczas ciąży hormonem, który wzrasta bardzo mocno podczas ciąży, jest progesteron. Progesteron jest odpowiedzialny za prawidłowy rozwój płodu, progesteron jest odpowiedzialny za utrzymanie ciąży, więc to jest taki nadrzędny hormon i dlatego też kobiety, które w ciąży zaszły, są wyrównane hormonalnie bardziej od tych i mają w przyszłości mniejsze problemy hormonalne od tych kobiet, które w ciąży nie zaszły. To taka informacja, że ciąża jest takim resetem dla kobiety. Ale wracając do autoimmunologii, dlaczego autoimmunologia spada i choroby zapalne w trakcie ciąży? Ponieważ progesteron działa właśnie hamująco, czyli właśnie działa supresyjnie na układ immunologiczny, czyli hamuje odpowiedź układu immunologicznego, ponieważ być może słyszeliście, że płód jest ciałem obcym dla organizmu kobiety, więc trzeba zahamować układ odpornościowy, żeby organizm nie chciał się pozbyć w początkowej fazie zarodka, który jest czymś nowym dla organizmu. Więc taka wzmianka. Natomiast jak mówiłam, progesteron jest hormonem, który działa supresyjnie na układ immunologiczny i układ odpornościowy, więc będzie zmniejszał wszelkiego rodzaju reakcje zapalne i autoimmunologię. Natomiast kolejna rzecz, która jest niezwykle istotna w kształtowaniu zdrowo rozwijającego się płodu, to są oczywiście hormony. I to nie tylko progesteron, bo wszyscy myślą, że kobieta ma estrogeny, kobieta ma progesteron, więc te dwa hormony są tak naprawdę najbardziej istotne. Czym być może Was zdziwię, jak istotny jest testosteron w trakcie ciąży i za co testosteron odpowiada i dlaczego jest ważny. Otóż przed zajściem w ciążę, przypominam, panie powinny robić sobie i zrobić sobie badania hormonalne, to normalne, badania laboratoryjne, bo ciało musi być zdrowe, ciało musi być dobrze odżywione, żeby zapewnić wszystkie niezbędne substancje i minerały dla rozwijającego się płodu. Natomiast w kwestii testosteronu, dlaczego on jest ważny i dlaczego on jest niezbędny do prawidłowego rozwoju płodu i co zależy od poziomu testosteronu? Otóż od poziomu testosteronu zależy jakość organów, które będzie miało wasze dziecko i funkcjonalność tychże organów w przyszłości, kiedy dziecko już osiągnie wiek dojrzały. Oczywiście wiadomo jest, że na to wszystko będą miały wpływ jeszcze warunki środowiskowe i styl życia, i odżywianie, i wszystko, co dziecko sobie wybierze i w jakim stopniu będzie żyło, tak? Natomiast co ty jako matka możesz zrobić i ty jako kobieta, która chce urodzić zdrowe dziecko, co możesz zrobić? Możesz podnieść poziom swojego testosteronu. A jak podnieść poziom swojego testosteronu? Otóż ćwiczyć. Posłużę się takim przykładem właśnie mojej pacjentki, która zaszła w ciążę. No teraz dziecko już ma rok, więc jest to bardzo zauważalne. Kobieta ma ogólnie czwórkę dzieci, już ma czwórkę, to jest piąte dziecko. I po pierwsze, że tak jak wspomniałam o tym również, organizm kobiety będzie się szybciej regenerował, będzie sprawnie, bardzo sprawnie funkcjonował i szybko wróci do świetnej formy i bardzo szybko przebiegną te procesy regeneracyjne. To również, co jest nadrzędną sprawą i co jest bardzo istotne, to właśnie to, że dziecko będzie lepiej funkcjonowało, dziecko będzie zdrowsze. Jest zauważalne, mówiła mi sama, że to dziecko jest zupełnie inne od czwórki pozostałych. To dziecko jest silniejsze, to dziecko zupełnie inaczej też się odżywia i dużo lepiej funkcjonuje jej układ nerwowy. Dziecko ma rok i już chodzi, więc bardzo szybko też nastąpił rozwój. Dziecko ma bardzo silny uścisk, ma bardzo silne nogi, wiem, bo mnie pokopała, jak trzymałam ją na rękach, więc te nóżki bardzo mocno pracują i naprawdę dziecko jest bardzo silne, więc przypominam i tylko na sam koniec jeszcze apeluję do pań, które planują zajście w ciążę. Drogie panie, wybierajcie się na siłownię, bo trening i siłownia to nie tylko po to, żeby mieć jędrną pupę i duże bicepsy, bo na siłowni nie tylko dźwigamy ciężary, na siłowni nie tylko robimy sobie lajki i robimy sobie selfie, bo niektórzy też tak funkcjonują i też tak ćwiczą. Starajmy się i zawsze apeluję, żebyście się starali wykorzystać wszystko, co robicie dookoła Was w funkcjonalny sposób, który może Wam się przełożyć na aktualną sytuację, na aktualne cele, na to, co chcecie osiągnąć, co jest dla Was ważne, ponieważ trening na siłowni nie zawsze oznacza to samo. Tylko apeluję, żeby nie tracić czasu na siłowni na gadanie i robienie sobie zdjęć, bo siłownia jest miejscem, gdzie się człowiek rozwija i siłownia jest stworzona do tego, żeby każdy się rozwinął w odpowiednim celu i w odpowiednim planowanym dla siebie schemacie. A rozmowy czy zdjęcia niekoniecznie rozwijają Was intelektualnie albo kogoś, kto tylko po to przychodzi, żeby taki social utrzymać. Więc pozdrawiam serdecznie, pozdrawiam wszystkie panie, które chcą zajść w ciążę. Tylko oczywiście pamiętajcie, że trening na siłowni niekoniecznie musi oznaczać, że się w ciążę zajdzie. Tutaj informacja dla z kolei pań, które już mają dzieci albo nie planują aktualnie, więc nie martwcie się. Od treningu się w ciążę nie zachodzi, tak? Pozdrawiam jeszcze raz bardzo serdecznie wszystkie panie, również wszystkich panów, bo też panowie są na moim kanale i jeśli możecie przekazać swoim paniom albo komuś bliskiemu, kto ma takie plany na życie, to bardzo będzie mi miło. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia.